Uwielbiam zdjęcia, to pewnie jest wynikiem mojego wrodzonego narcyzmu, tuż obok choroby, na którą choruję, nie cierpię, jak zawsze podkreślam, postępującego zaniku mięśni. Na początku chciałem być bardzo księdzem, potem zakochiwałem się w różnych przyjaciółkach i kobietach. Pierwszy raz pocałowałem się z koleżanką w trakcie leżakowania w przedszkolu. Chcieliśmy zobaczyć, jak to jest i tak mi zostało do dzisiaj. Chciałem zawsze być bardzo żużlowcem, uprawiać sport żużlowy. To z racji choroby się nie udało, ale nie dałem za wygraną. W wieku 16 lat napisałem pierwszy tekst. Dzisiaj za mną współpraca ze wszystkimi dziennikami. W 92, trzecim roku trochę dziwił mój wózek parku maszyn. Był taki pogląd wśród żużlowców, żeby nie pokazywać im szpitala, osób na wózkach. Dzisiaj Tomasz Gollob i Jarek Hampel i Maciek Janowski i Tai Woffinden są moimi dobrymi kolegami. Gadamy ze sobą także o rzeczach pozażużlowych. Jeśli ja coś zrealizowałem, to może fajnie byłoby wyciągnąć też inne osoby z niepełnosprawnościami. I tak się złożyło, że w 2003 roku gadałem akurat z Jurkiem Owsiakiem i chwilę po tym napisałem scenariusz swojego programu. Nazwałem go i wymyśliłem tę nazwę w-skersi. Także też trochę duma mnie rozpiera, że no niewiele jest takich osób, które wymyśliły jakiś wyraz i on zaczął funkcjonować w języku polskim. Studiowałem 12 lat. Dzisiaj sam czasem prowadzę zajęcia w Instytucie Dziennikarstwa i Komunikacji Społecznej, wykładając tam i sport osób niepełnosprawnych, ale i dziennikarstwo obywatelskie, które dzisiaj pewnie dość mocno zahacza o social media. Wystawiam bardzo dużo zdjęć, ale po to, żeby też zachęcać i rzeczywiście ludzie z różnych stron Polski i świata pytają mnie o różne regiony, w których podróżuję. Oczywiście najpiękniejsza jest słoneczna Italia, piękna Fuerteventura, u wrót której nurkowałem w oceanie, bo też uwielbiam nurkowanie i sporty ekstremalne. Za mną lot szybowcem, lot na paralotni. Stawałem na górze hiszpańskich schodów i pomyślałem sobie tak: Naomi Campbell, Alessandra Ambrosio, why not Bartłomiej Skrzynia Skrzyński? Pierwszy tatuaż to jest krzyż, chyba jeden z największych symboli mojego życia, ale nie dlatego, żeby się nad sobą użalać, tylko żeby pamiętać. Nie mam w sobie skromności, ale mam zdrową pokorę. Wiem, że czasem trzeba na różne rzeczy poczekać. Dopóki walczysz, jesteś zwycięzcą. Co weekend z moim najlepszym kumplem spotykamy się na winie, podsumowujemy tydzień.
I po tym spotkaniu zobaczyłem na biurku, bo mam chyba jako jedyny w świecie miniaturkę tego wrocławskiego krasnala Wuskersa. I pomyślałem sobie, kurczę, krasnal w-skers. Pierwowzorem miał być Maciek Janowski, zresztą wymienialiśmy się SMS-ami, pisał do mnie cool, super, ale potem się okazało, że niestety mam trochę mało powierzchni na rękach, ręce mam bardzo szczupłe, więc cały Maciek Janowski nie wejdzie i poszukiwaliśmy żużlowca tak zwanego vintage, czy też old school. Czuję się człowiekiem spełnionym. Dostałem prezent życia moją siostrę. Tomasz Gollob zrobił Mistrzostwo Świata. Na wrocławskim rynku jest miniaturka ratusza, są trzy krasnale, wygodny trakt. Remontujemy i pracujemy nad tym, żeby Stadion Olimpijski był dostępny. Moją rolą nie jest podkreślanie tego, gdzie jest źle, tylko pokazywanie dobrych przykładów, bo jeżeli będziemy ciągle narzekać, to ten, którego mamy zmienić, się zastosuje blok, wymuruje między nami ścianę i nic nie zrobimy. Dbajcie o siebie i dostrzegajcie pozytywną stronę w życiu. Always look at the bright side of life.